Jak emocje, jak się czujesz?
Powiem wam tak, jestem bardzo zadowolona z występu, naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo. Jesteśmy nisko, ale takie jest, takie jest życie, ale my naprawdę naszym celem było wejście do finału, jesteśmy w finale. Do finału nie dostały się genialne kraje jak Finlandia, Albania, Georgia i tak dalej, także naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi. Gratulujemy Portugalczykowi przede wszystkim, naprawdę, bo bardzo w niego mocno wierzyliśmy i wierzy, wiedziałam, że wygra <laughs> ten konkurs.
Pozostałym, <laughs> tak, tak.
Mówiłaś to, mówiłaś.
Tak, mówiłam, mówiłam. No i nic, wracamy do naszych piesków, do, do pięknej Polszy i tak dalej, i tak dalej.
Do dalszej pracy przede wszystkim także.
Dziękujemy bardzo, tak, i dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy na nasz koncert pierwszego czerwca e, i już wkrótce ukaże się płyta, mam nadzieję, na jesieni. Także pozdrawiamy gorąco e, i dziękujemy bardzo, bardzo raz jeszcze za wsparcie. My jesteśmy bardzo zadowoleni, bo wykonaliśmy swoje zadanie w stu procentach.
No tak.
Nic więcej nie mogliśmy po prostu e, zrobić.
A życie potoczyło się jak się potoczyło, więc.
No właśnie.
No tyle.
A jak ocenia, oceniacie Eurowizję? Jakie wspomnienie z Eurowizji będziecie mieli?
Bardzo fajne, bardzo dobre, bardzo, bardzo pozytywne. To był piękny czas, bardzo dużo emocji, e, dużo pracy, e, dużo stresu.
Przede wszystkim no, wspaniały czas, spędzałem czas na, na tej scenie, na której występowaliśmy, to były niesamowite emocje, to było coś takiego, szczególnie w półfinale, no dzisiaj też.
Tak, tak, tak. No.
E, no taka energia, która po prostu roz, rozpiera człowieka i ten tłum, tak.
Tak, fajnie, naprawdę. Nie, wszystko naprawdę pozytywnie. Boże, to jest y, ważny konkurs, ale to jest tylko konkurs. Życie, to, życie toczy się dalej, my pracujemy dalej, tworzymy dalej i tak dalej. Jesteśmy dumni w ogóle, że mogliśmy być w finale. Polska po raz czwarty była w finale, także myślę, że to jest ogromne wyróżnienie, powinniśmy się cieszyć. E, I no i, no i tyle. Wiadomo, pewnie byłoby super i wszyscy byliby bardziej z nas zadowoleni, gdybyśmy byli bardzo wysoko, no ale tak nie jest, ale to też nie jest nasza wina, to jest w zasadzie niczyja wina, no tak się ułożyło <laughs> i tyle.
Nie jest. No Kasia zrobiła wszystko, co mogła zrobić najlepiej, no zaśpiewała wybitnie.
Dokładnie, nic więcej nie mogłabym zrobić. Jeżeli komuś się nie podoba mój głos, no to trudno, taki po prostu mam.
Mogła się piosenka nie podobać, nie wiadomo co, ale po prostu Kasia zrobiła, zrobiła wszystko, co jest, co jest w jej możliwości.
<laughs> Tak, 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 tak i tak.
Ja też siebie dałem sto procent, więc
No więc dobrze, dobrze, jesteśmy w pozytywnej myśli. Pozdrawiamy wszystkich Polaków, całą Polonię i dziękujemy raz jeszcze za, za wsparcie. Dziękujemy Tobie też za, za czas, jesteście kochani wszyscy.
dziękujemy Onetowi. <laughs> Także siwa.
I pozdrawiamy Onet cały, pa, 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 pa.
Dziękujemy również.
Cześć.
Czyli co, kochani?
I roztargała mi Kasia na koniec sukienkę tu. <laughs> Cały czas się utrzymała, gdzie jest roztargana. <laughs> Także też dobrze.
Czyli co, wracamy do domu.
Wracamy do domu, jutro samolotem, ja jutro wracam do psów i już się nie mogę doczekać, naprawdę. Dzisiaj i za dwa dni koncert gramy w Zakopanem, także, także gramy dalej, no.
I za dwa dni koncert, także walczymy dalej oczywiście.
Robimy to, co kochamy, koncertujemy, to jest najważniejsze.
Tak naprawdę ten konkurs, y, y, cała ta Eurowizja to była nagroda za wiele lat pracy i to jest, trzeba traktować jako nagrodę.
Dokładnie.
A że mamy wynik, jaki mamy, to już jest nieistotne po prostu.
Tak, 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 tak. No.
Mogło być lepiej, mogło być gorzej, niewiele, ale mogło być. <laughs>
<laughs> Zawsze mogło być gorzej. <laughs> No właśnie.
Do zobaczenia w Polsce.
Dzięki, pa!